Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie chciałem wam przypomnieć o tym, że macie do wygrania łącznie 2000 zł, wpłacając z moim kodem minimum 21 zł, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie rękawiczki Crimson Web za 1000 zł oraz Bayoneta Night również za 1000 zł. Jest to dla tych, co wspierają mój kod, dla tych, co wpłacają z moim kodem, taki dodatek po prostu. No i czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną tych dwóch pięknych skinów, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal18, daje wam 10% więcej do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przyjdą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego na stronie macie nagrody za levele i to naprawdę sporo macie sianka tutaj do zdobycia, za te wyższe levele przede wszystkim. Macie też daily case'iki 124 godziny, każdy z nich możecie otwierać w zależności od tego, jaki level macie. No my dzisiaj nie otwieramy, bo dziś robimy challenge od 100 zł do kosy, no mamy 137 zł. Zobaczymy, jak z tego wyjdzie. Mamy też oczywiście evencik na stronie w rankingu za dane miejsce, które zajmiecie koniec eventu, otrzymacie skinka, przykładowo za pierwsze miejsce jest Karambit Doppler za ponad 10 koła. No jest to ogólnie wiele pięknych kosek, skinków czy rękawiczek, no ogólnie myślę, że warto. Tutaj można strzelić sobie w beczkę, no my strzelimy dzisiaj w low, bo no nie chcemy sobie naszego tutaj budżetu podbijać. 40 groszy, także spoko. No i mamy oczywiście marketplace. Marketplace możecie sobie kupować czy to skrzynki, czy nawet balans na stronie, czy skinki, więc myślę, że całkiem spoko. No i dobra, my idziemy zrobić jakąś batelkę za tą sumę, którą mamy. Zobaczymy, czy się uda zrobić koskę. Dzisiaj tak, czy na Jokerze stać nas na jakieś skrzynki? No powiem tak, może być ciężko, ale na koniec bym sobie walnął Vertigo. Na koniec walniemy sobie Vertigo. Także stwórzmy sobie tutaj na razie bitewkę. Dajmy sobie jakieś skrzyneczki. Nie wiem, jakie to są skrzyneczki, tak szczerze, ale zobaczymy, czy dadzą coś fajnego. Troszkę sobie ich tutaj pododajemy. I mam nadzieję, że to się uda, tak? Jeszcze sobie możemy pozwolić na jakąś i teraz powinno nam idealnie na Vertigo styknąć, albo troszkę nam, no właśnie, 3 złote. Dobra, to usuńmy jakoś za 3 złote. Czy jak to usuniemy, to wystarczy? Wystarczy perfekcyjnie. 13 skrzyneczek, 3 osoby i robimy to. Robimy to, robimy to. Mam nadzieję, że uda się już po tej bitwie mieć koskę. I dzisiaj no, odcinek w innym stylu. Zawsze lecimy jakieś ogromne bitwy. Dzisiaj na spokojnie robimy sobie challenge do koski. Zaczynamy od koronki, to jest naprawdę fajnie. No jakby tutaj koska poleciała, no ale to nie jest w trybie Joker. Ale 17 zł to jest naprawdę fajny start. Tutaj nic ciekawego. Tutaj no nie no, wszyscy podobnie. Kolejna skrzyneczka. USP, ale MK, a nie no, w sumie w podobnych kwotach, no ale nic ciekawego, tak czy tak. Tutaj też nic ciekawego.
No ogólnie poza tą jedną koronką to nam nic nie leci, ale tutaj leci nam koronka. Także taki Hyper Beast albo coś. No nie, Mąciciel. No ale dobra, 3 dyszki, ale tutaj dwie dyszki bot nerd, on nas goni. Nie podoba mi się to, bo to jest tylko dwie dychy różnicy, a już coraz droższe skrzynki. Kolejna, tutaj nic ciekawego. Zadyszkę kolejna, pyk. Koronka na środek, oj, oj, oj. No tutaj już może polecieć coś dobrego. Desolate Space za ile? Za 45 zł i nas prawie przegonił, ale zostały 3 skrzynki, no byleby tego nie przegrać, bo będzie lipa. Ostatnia skrzynka będzie decydowała. Tutaj dostał lepiej, ale nas nie przegonił. 2 złote różnicy, ostatnia skrzynka. Koronka. Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie. Daj coś fajnego. A to jest AWP Whitefire po prostu albo Empress. Dziękuję serdecznie. 200 zł. Ile wygraliśmy? 500 zł. Zrobiliśmy kosę. Już zrobiliśmy kosę. Już zrobiliśmy kosę. To jest piękne. To jest piękne, widzowie. Zrobiliśmy już kosę. Udało się od 100 zł do kosy. Jestem w szoku, bo zazwyczaj mi się nie udawało, jak nagrywałem kiedyś takie odcinki. Ile kosztuje najtańsza kosa? Gdzie jest skrzynka z kosami? Jest w ogóle skrzynka z kosami? Czekajcie, czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie jest skrzynka z kosami. Pewnie już ją ominąłem. Ale o, tutaj mamy Shadow Daggersy na przykład. To ile tutaj ten najtańsze Shadow Daggersy kosztują? 600 zł. No dobra, ale takie nawajki kosztują mniej niż 500. Wiecie co, na koniec zrobimy sobie dwie takie skrzynki Shadow Daggersów i liczymy, że nam wylecą i wtedy będzie już w ogóle pięknie. Shadow Daggers, pyk. Na 3 osoby. I jakby nam wyleciały, to w ogóle byłby odcinek udany. Jak nam nie wylecą, no to mówi się trudno. Pierwsza skrzyneczka. Shadow Daggers lecą na środek za 700 zł. No raczej to przegraliśmy. Chyba że jakieś lepsze. Oj, nie wiem. 2300 zł mogłem być. Ze 100 zł. Gdybym nie przegrał o 82 grosze. 84 grosze, sorry. Gdyby... Aha, bo my tą samą M-kę dostaliśmy. Jego kosa była droższa o 84 grosze. Czajcie? No cóż, ale challenge udany, tak czy tak. Szkoda, że przegraliśmy tą ostatnią bitwę, bo no fajne zakończenie by było odcinka. Ale mam nadzieję, że wam też się uda, tak jak będziecie próbowali z moim kodem od 100 zł do kosy, od 5 dych do kosy, czy nawet od 1000 zł do Dragon Lorki. Mam nadzieję, że wszystko wygracie. Życzę wam jak najlepiej z moim kodzikiem, kodzik Grabidal18, 10% dopłaty, dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Pamiętajcie, że macie dwa koła do wygrania z moim kodem, także zachęcam serdecznie, wszystkie linki w opisie, a my widzimy się oczywiście jutro. Trzymajcie się, elo.